No. Bo nie będzie mnie tak rzucać. Chciałem ogólnie zacząć grać na multi, ale akurat musiałem, miałem wydatek i nie mogłem kupić yy, klucza. Ogólnie chciałem kupić całą grę yy, farminga, bo symulatora nie chcę, bo to są dwie różne wersje, jak wiecie. Bardziej mi się opłaca kupować farminga, bo jest lepszy. Yy, dużo opinii jest na jego temat. Nawet na gry online na tym serwisie Symulator Farmy ma bodajże ocenę czwórkę na dziesięć, a Farming ma osiem albo dziewięć nawet, no to jest jednak spora różnica. Widocznie musi być czymś to spowodowane. Jakieś powody tego muszą być, że jest taka, a nie inna ocena. I to ocena redakcji, jak i użytkowników też nie jest za wysoka. Dużo się zbytnio nie różnią od siebie. No ale cóż, ja w każdym bądź razie na farminga nie narzekam, bardzo mi się podoba ta gra. Modów jest wiele, ale modów w sensie takich normalnych modów, a nie takich jakichś, nie wiadomo, puk na pięćdziesiąt skip za złotówkę, no to dla mnie jest śmieszne. Ja takich modów nie uznaję, bo to jest dla mnie normalnie kpina. A mogę wam pokazać, jak mniej więcej ceny, chociaż żeby były w miarę przyzwoite, a nie tam po pięć złotych za traktor, bo to jest normalnie śmiechowarte. Pokażę wam, jak wyglądają mody, które mnie nie interesują. Oczywiście muszą być działające przede wszystkim i no jakoś w, w miarę wyglądające i działające. A, trochę ciężko jest takich modów zdobyć. No ale cóż. Wszystko idzie, wszystko się da. No, okej. Dobrze. Jeszcze zrobię tę poprawkę. Ostatni rządek, moi drodzy. No i to będzie koniec dzisiejszego filmiku. Ale jeszcze chcę wam pokazać właśnie te mody, yy, które mnie interesują. Yy, takie są oczywiście dla mnie najlepsze. No bo idzie jakoś w miarę grać, no. Powiedzmy sobie szczerze, że gra wtedy ma sens, a nie jak się nakupuje wszystkiego i potem już nie ma się do czego dążyć, no to ekonomika żadna. W ogóle strategia gry już jest do kitu, chociaż ta gra nie polega na strategii, ale no lipnie się wtedy gra, bo już się nie ma celu, robi się w kółko to samo, zero nowych maszyn, zero wszystkiego, bo już wszystko jest, no to jest, dla mnie to jest ogólnie gra bez sensu.
Chodzi, prawda, o rozwój też. O właśnie, a przy takim czymś to rozwoju nie ma, tam nic nie ma. Jedna wielka kpina. Pożal się, Panie Boże. Dobra. Jakoś to w miarę wygląda. Okej. Teraz jeszcze tylko wam pokażę właśnie mody, które ja mam. O Jezus Maria, nie ten guzik, wybaczcie. O! No akurat ten pług, no ale to jest tylko trzy skibówka, więc drożej by no zbytnio nie mógł być. No na przykład taki siewnik. No i cena jest nawet w miarę. Albo ten kultywator, którego używam teraz. No zobaczcie, zwróćcie uwagę na cenę. Bądź yy, nawet na ciągniki. O, to jest obecny Ursus, którego używam. trzydzieści siedem tysięcy. O, to jest zwykła, zwykły taki. To jest, to jest trzydzieści dwa. O, tu M T Z dwadzieścia jeden. No zobaczcie, ceny nie są zbyt niskie. Tak samo osiemdziesiątki. Tu jest sześćset czternaście. O, tu jakaś też, nie wiem, czwórka to jest bodajże, z tego co dobrze wiem, to jest szóstka. O, kolejna osiemdziesiątka, kolejna osiemdziesiątka. Ta, ten akurat, yy, ta sześćdziesiątka jest tania. No, o właśnie, to jest ta sześćdziesiątka, w której ostatnio robiłem prezentację. Taka jest jej cena i w ogóle jest dla mnie genialna i bardzo mi się podoba. No dobrze. Jak widzicie, tam modów trochę jest. No cóż, co więcej mogę powiedzieć? No już w sumie nic, no będę kończył ten odcinek. Spotkamy się w następnym. Będziemy sobie siać. Posiejemy jeszcze nie wiem co. Może zajmiemy się ziemniakami. Albo nie wiem czym. Zobaczymy jeszcze, na co nas przyjdzie ochota. Albo jeśli chcecie coś specjalnego, napiszcie w komentarzu tam niżej. No to się zobaczy, co da się zrobić. Myślę, że raczej będę mógł. Wręcz nawet będę zmuszony, skoro będziecie chcieli. No i to by było na tyle. Jeszcze tylko to jakoś trzeba odstawić ładnie. A nie, żeby był taki, za przeproszeniem, rozpiździaj, bo to nie wypada.
Tego ładnie sobie wjedziemy. Oczywiście na pewno nie do garażu, no bo do garażu się kultywatora nie stawia, tylko do stodoły, a ja tu stodoły nie mam. Chyba tam, nie wiem, nie, nie patrzałem zbytnio, nie rozglądałem się po tej mapie. Jakoś nie zwróciłem specjalnie uwagi. Oj, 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 o dobra. Trochę za blisko, ale cóż. Niech będzie. No, odstawimy sobie jeszcze tylko naszego Majka. A, Majki to jest. A, tak go nazwałem po swojemu. Dobra. Dzięki bardzo. Było fajnie. Zobaczymy się w kolejnym odcinku. Także zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Jeśli się podobało, daj łapkę w górę. Skomentuj, jeśli coś było nie tak lub jeśli byś dał jakieś poprawki. No i cóż, co więcej mogę powiedzieć. No to trzymajcie się, cześć. Do następnego odcinka.